Cześć, to Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku, jeśli chodzi o Tibię. Tym razem muszę pokazać wam najlepsze expowisko na Frost Dragony w całej Tibii. Powiem wam, że tutaj można wyciągnąć naprawdę niesamowite ilości expa na godzinę, w moim przypadku to aż milion. Miejscówka ta znajduje się na chylfroest, a droga oczywiście będzie pokazana pod koniec odcinka. Zaczynając od podstawowych informacji. To, na co należy zwrócić uwagę, to to, że Frost Dragon paraliżuje niezwykle często, a ze względu na to, że jest tu ich naprawdę sporo, zawsze trzeba chodzić po prostu z jakąś ilością many, ponieważ gdy nie będziemy jej mieli, po prostu nie uwolnimy się z paraliża, no i w najgorszym przypadku możemy po prostu się wyłożyć. Druga ważna rzecz to to, że Frost Dragon oczywiście ucieka, no i tutaj nie należy go zawsze gonić, ponieważ Frosty występują tu naprawdę gęsto. Jak mogliście zobaczyć, ja po prostu zeszłem niżej i od razu trafiłem na 3, chociaż ja to już trochę wcześniej wybijałem. No to po prostu gdy zaczniemy gonić z takim czerwonym HP, reszta Frostów zacznie nas jeszcze obijać, no i po prostu złapiemy ich jeszcze więcej, to naprawdę także możemy marnie skończyć. No i właśnie to, co już wspomniałem wiele razy, po prostu jest ich tutaj niesamowicie dużo. A więc jeśli mamy niski poziom i jest to dla nas problemem, no to trzeba korzystać z różnego rodzaju run energetycznych. No to mogę tutaj <laughs> nawet zaprezentować. Po prostu użyję Energy Walla, no i się odgrodziłem od tego Frost Dragona. Tak można zrobić, gdy będziemy zmieniać piętro, bo w niektórych przypadkach może być nawet aż 5 Frostów. No i są też takie specjalne miejsca, w których można się ustawić, że będzie nam łatwiej to wybijać. Oczywiście wszystko zaprezentuję. No ale to, że jest ich tutaj tak wiele naraz, to oczywiście jest atut, dlatego właśnie wyciąga się takie ilości expa. No na pewno nie ma tutaj botów, to wam gwarantuję, ja się nie spotkałem tutaj z żadnym, a siedziałem tutaj dość sporo. No bo jest to miejscówka, wiadomo, eventowa, więc komu by się chciało jakby zrobić bota, którego później nie będzie mógł używać. Dobra, ja od razu będę schodził niżej, bo wybiłem tego spota już trochę wcześniej, tutaj kilka frostów. No i dobra. Jak wiecie, tu zeszłem dwa frosty. No akurat mi się chyba pofarciło. Dobrym miejscem jest tutaj przejście na ukos. Co prawda i tak będą biły nas 4. No ale lepsze to niż po prostu 8, gdy się ich zbierze więcej. Jak widać, od razu same z siebie zaczynają podchodzić. No i ja akurat jestem Knightem, to jeszcze nie będzie dla mnie takim strasznym problemem. Są naprawdę różne opcje, oczywiście z tymi wallami i tak dalej. Na przykład Sorkowie to wiadomo, walą jakieś US, chodzą, wchodzą, jakieś energy bomby stawiają, żeby po jednym z syry wybijać. Taktyk jest naprawdę wiele, ja to może poopiszę, ale już nieco potem. Dobra, standardowo co do lota, no to niestety Frost nas tutaj nie zaszczyci, no ale liczymy tutaj bardziej na expa. Co prawda jest jakiś DSM, Dragon Slayer, Tower Shield, Royal Helmet i takie tam, ale to leci niezwykle rzadko. Pomimo tego, że ja ich zabiłem tutaj naprawdę sporo, no to no najwyżej zdobyłem jakieś tam Tower Shieldy, ale DSM na przykład mi niestety nie poleciało. Moim głównym zyskiem jakby to były GP, które tak naprawdę poszły na poty.
Dobra, przejdźmy do profesji. Oczywiście Knight standardowo, myślę, że solo od 130 levela, gdy mamy ultimaty, wtedy można przy dobrym skillu wybijać tak z 3 na raz, żeby to jeszcze było jakoś w miarę, a nie, że po prostu będziemy tylko walić w ultimate potiony i nie będziemy mogli nawet zabić tych potworów. Wiadomo. No na wyższym poziomie po prostu będziemy zbierać ich więcej. Na pewno można zatrudnić sobie druida, który po prostu będzie nam no zsiochał za hajs. Wiadomo, my mu zapłacimy za poty, jeszcze dorzucimy trochę, żeby po prostu to robił, nie zgarniał expa. Wtedy wszystko pójdzie dla nas i naprawdę można wtedy nieźle przeekspić. Co prawda można tutaj kombinować, że z nieco niższym levelem Knightem i druid jakby na shared exp, ale znaczy nie, myślę, że to jest dobra jakby opcja, tylko że to jest wtedy, gdy ma się nieco niższe poziomy, może nie no, Knight musi setny to minimum mieć, żeby tutaj przetrwać, wiadomo, ale chodzi mi o to, że jeśli Druid i Knight będą mieli po prostu bardzo wysokie poziomy, no to po prostu nie wystarczy tutaj tych frostów, mimo że jest ich tak wiele, bo po prostu trochę się utraci na expie. Dobra, co do Paladyna, no to wiadomo, standardowo on wybija pojedynczo, czyli po prostu będzie miał ich tutaj więcej niż na Lokonir, gdzie na przykład jest dość sporo botów. Myślę, że on wiadomo, Energy Bomb pod siebie, no i ciska po jednym. Na pewno on tu będzie miał największy zysk, myślę, z każdej profesji. No wiadomo, nie dość, że nie musi ganiać za tymi frostami, bo zanim on mu ucieknie, to już się wyłoży, bo paladyn po tyle bije. Co prawda nie będzie mógł tak fajnie wybijać jak Knight, trochę straci na expie, no ale zdecydowanie zyska na tym, że on po prostu nie marnuje, jakby wiadomo, tyle hajsu na zabicie tych potworów. Ja jak widać tutaj nieco za wiele tego zebrałem, no i trochę ciężko mi to teraz ubić. No jak widać one po prostu tak uciekają, ale nie trzeba się tego obawiać. One leczą się naprawdę strasznie wolno i jak on sobie uleczy 100 życia, to ja już go znajdę, a więc naprawdę to nie jest żaden problem i nie trzeba za nimi ganiać. Chociaż oczywiście można, gdy już nie ma takiego ryzyka. Ja na przykład się nie obawiam już na moim levelu, że tutaj mnie zbloczą jakoś te frosty. No więc jakoś to jest. Oczywiście, gdy mamy wysoki poziom i naprawdę nam już zależy na tym expie, to można korzystać z Utito Tempo. Szczególnie z tym druidem, bo wtedy jest zdecydowanie łatwiej. Dobra, może już przejdźmy do następnej profesji. Tylko przypomnę, że Paladyn trochę mniej expa, ale no wiadomo, on tu na pewno może nawet wyjdzie na zysk, a z nami, jeśli nie będziemy mieli farta, może być no nieco gorzej. Wiadomo, że mógłbym wybijać po jednym froście i wtedy może miałbym zysk, ale no wiadomo, ja to przyszedłem do expa.
Standardowo zaopatrzenia te runy energetyczne, energy wall, bomby i tak dalej, czego tam możemy używać. No i dość dużo plecaków na hajs. Nie wiem, jak profesje magiczne, czy będą zbierały te GP, no ale ja na pewno zbieram i biorę zawsze trochę tych plecaków, żeby się jakoś odkuć, wiadomo, jeśli nic nie zdobędę. No i mam już pierwszy plecaczek. Dobra, profesje magiczne. Na pewno Sorcerer będzie miał to zdecydowanie łatwiej, bo wiadomo, energia na frosty. Energia na frosty jest no po prostu bardzo dobrym żywiołem, one są wręcz chyba słabe na to. A więc wiadomo, jakiś Wishhood, Grand Vislux, no i standardowo z Thunderstormów jako runki. Wtedy po prostu wybijamy masowo i wtedy to wygląda dość ciekawie. O ile druid niestety nie ma takiej opcji, bo i lód, i ziemia tutaj nic nie zrobią na Frosta, a więc pozostają mu tylko Thunderstormy. Co prawda jest też bardzo dobra opcja, ale to, co wymieniłem wcześniej, to było dla graczy z nieco wyższym poziomem, bo wiadomo, trzeba zebrać kilka Frostów, na Utamie to może być naprawdę spore wastem, więc chodziło mi o takich graczy, co już bez Utamy i spokojnie i tak dalej, przeżyją te paraliże itp. Gracze z niższym poziomem, którzy chcą naprawdę ładnie przeekspić, mogą po prostu ciskać sydy. Widziałem, jak Sod ciskał tutaj sydy i też miał tak z 900 k na godzinę, ze 150 level miał. A więc to naprawdę nie jest problemem i myślę, że nie wastało jakoś aż tak więcej niż ja. Co prawda Knight zazwyczaj słynie z zysku, ale tutaj gdy ja wybijam po kilka, no to wiadomo, jak to wygląda. Oczywiście Frost nie ucieka od razu na czerwonym HP, czyli możecie się jakby przygotować, że zanim zacznie uciekać wam, no to możecie załadować jakiś Extoric Run i wtedy możecie go tak załatwić, że po prostu już nie ucieknie. A, to no, jeszcze zwróćcie uwagę, to są trzy spoty, jakby góra, parter i podziemia. I w podziemiach trzeba uważać na jedną rzecz, czyli gaz dragony, no i na zejścia niżej. Bo na zejściach niżej to już <laughs> no, spotkamy raczej coś silniejszego niż frosty. Mam nadzieję, że uda mi się wam to pokazać na jakimś odcinku z Glidią, bo tam będzie naprawdę, no, hard, powiem tak. Dobra, może tutaj pocisnę jakiegoś walla, tylko dlatego, że chcę <laughs> właściwie załadować many na Multito Tempo, bo bez tego to będzie trochę lipa. Dobra. O, zobaczymy, czy mi jakieś ładne hity wejdą. No, chyba lipa, 500. Ja w przypadku czterech frostów, no to niestety oczywiście muszę ciskać na ultimate, co jeszcze tylko zwiększa moje wasty. Jakbym miał druida, no to wiadomo, by było zdecydowanie prościej. Ja już sobie odpuszczę gonienie tego frosta i tak mnie później znajdzie. No i lecę dalej. Już prawie skończyłem ten prawy korytarz. Myślę, że to będzie akurat jednak dłuższy film. Ja gasty może ominę. Pokażę wam może jednego, chociaż to naprawdę będzie dla mnie męczarnia, bo gast na moim poziomie to jednak trochę będzie ciężko.
Oczywiście o jedzenie nie trzeba się martwić, Dragon Hamy, aż tyle ich leci, że wiadomo, co nie miara. Można wziąć oczywiście Obsidian Knife'a, żeby na klockach lodu go używać. No tam, żeby wyrzeźbić mamuta, wiadomo, zawsze jakiś taki bonus jest. Ja myślę, że nie ma sensu tego zbierać, tylko lepiej od razu używać. Może dopiero gdy nam się uda tam raz, dwa, to wtedy można przełożyć tego prawie zrobionego mamuta i zanieść do depo i zbierać ich nieco więcej. Dobra, co jeszcze co do małego Frost Dragona, właśnie. Co należy zwrócić uwagę, to <laughs> małe, no po prostu lodowe serce daje ono, znaczy można sprzedać za jakieś 280 GP, a więc naprawdę nie mało. Leci najsłabszy spellbook, chyba 4K to jest wart, a więc też ma jakiegoś lota i to nie jest tak, że sprawdzamy same frosty, a reszty to już o, tam sobie odpuszczę, bo i tak nic nie wyleci. Spellbook powiem, że nie leci rzadko, leci naprawdę często, ja ich zrobiłem dość sporo. No niestety DSM 0. Nie wiem, czy to była jakaś kwestia farta, czy tam czego, czy tam pecha, nie wiem. No i dobra, będę przychodził już idąc niżej, jeszcze tutaj zaprezentuję to zejście na te hardkorowe ekspowisko, ale to może jak już wybiję frosty. Mam nadzieję, że znowu nie zapomnę. No powiem wam, że jak huncę tutaj z druidem, to naprawdę jest <laughs> ze 100 razy łatwiej. Bo on po prostu mnie ściocha, ja mogę łatwo spelować, a tak to wiadomo, nawet many nie załaduję, a muszę już walić ultimate'a. No i wtedy to jest nieco lipa. No wiadomo, jeszcze te Exura, Iko, Exura, Iko i takie tam, to trochę spalania expa. Oczywiście ja sprawdzę, może już jak będę wychodził, ile mi wyszło. Oczywiście nie będzie miliona, jak wspominałem, bo po pierwsze, no właśnie, nawet nie noszę Axe Ringa, bez poty, no i wiadomo, druid by się przydał, ale myślę, że w granicach 800k będzie. No i tutaj już radzę się powoli zatrzymywać, jeśli nie chcemy huncić Ghast Dragonów. Ja wybiję te frosty i pokażę tego Ghasta. No i widzicie, tu mam fajne takie combo, że gdy użyję Exori Gran i Exori na Utito Tempo, no to po prostu małe frosty od razu schodzą i nie muszę za nimi ganiać. Gorzej z tymi <laughs> zwykłymi frostami. Oczywiście jeszcze można kombinować coś w stylu, że właśnie podejść tutaj i wtedy strzelić walla mniej więcej. Pff, dobra, to był krzywy wall. Sorry, fail. Chociaż właściwie tylko by było jedno pole ucieczki to na ukos. Dobra, i po prostu wtedy już nam nie uciekną, wiadomo. Tu należy właśnie szczególnie uważać, bo jeśli ucieknie w stronę Ghasta, no to wiadomo, że będzie trochę nieciekawie.
No jeszcze z częstego loto to mamy te green mushroomy, które można sprzedać po 100 GP. Jeszcze golden mook, ale to wiadomo, oddzielny slot trzeba, no ale tak z 200-300 GP będzie chodził. Ja tu nie chcę zbierać ich więcej teraz, bo właśnie wiem, że będzie ten gast, a więc chcę najpierw się pozbyć frostów, a później zobaczyć tego gasta. Niestety ja tu z powodu tego, że po prostu się zagaduję, staram się bardziej jakby ostrożnie grać, no i trochę mi już tych ultimate'ów poszło. Dobra, mamy naszego gasta. Zobaczymy, jakie hity będą mi po prostu w niego wchodzić. Jeśli będą naprawdę dobre, no to będę się z nim mierzył. Jeśli będą... No, walnę tu bomba. Wyjmę mój koszczaje i Deathless Amulet, jakby mnie zatruł od śmierci. No i będę ciskał. Jest on słaby na fizyczne, a więc naprawdę nie ma tu problemu. Chociaż profesje magiczne mają po prostu beznadziejnie. Paladyn ma tu naprawdę dobrze. Wiadomo, Gasty to jest wręcz stworzony potwór dla niego. No a jest on odporny praktycznie na wszystkie żywioły. Na lód jest najmniej, ale i tak w dużym procencie, a więc tak naprawdę jest to potwór tylko na paladynów i naprawdę wysoko levelowych knightów. Ja tu będę musiał nawet korzystać z jakiegoś Exori Gran, żeby go wykończyć. Mam nadzieję, że mi nie wbije klątwy, bo to mi później będzie przeszkadzać w hunceniu frostów. No, trutkę to już na pewno wbił. No może jeszcze z Exori Mingo jakoś rozłożę. Ale on nawet nie przychodzi, powiem wam, przez Firefield i to jest dobre. Czyli nawet jeśli mamy Knightem za niski level, żeby używać Energy Walla, można go bloknąć Firewallem. No i zobaczymy, czy coś fajnego poleci. Łohoho! Nie no, nie wierzę w ten fart. Dobra. Jak widać, jestem nieziemskim farciarzem. Jeśli mój brat będzie to oglądał, to na pewno mi to jeszcze przypomni tak z 10 razy. I będzie mówił, że mu dał chociaż jednego CC. Za to, że jestem farciarzem. Dobra. Niestety klątwę mi nałożył i jak widać na razie za 4 obrywam, ja już nałożyłem Koszaj Deathless Amulet. Bo zaczyna się na 4, a kończy nawet, jeśli nie mylę, na 400. A więc będzie ciekawie. Gdy mamy taką klątwę, naprawdę trzeba, nie wiem, choćby zbierać po prostu mniej frostów. No i ten to mi zaraz chyba ucieknie. No tak, dobra. Ja już nie będę gonił Exori, chór miałem na cooldownie. No tak jakoś wyszło. Dobra, oczywiście dzięki tym bootsom to już myślę, że nawet nie muszę mówić o tym, że będę miał jakikolwiek wastę, bo tak naprawdę już nie będę miał <laughs> dzięki tym bootsom. Miałem naprawdę niezłego farta. No ale kto wie, może mi się należało za te wszystkie niezdobyte DSM-y. A, od razu jeszcze wspomnę o tym, że on używa paraliżu na sfali, a więc jeśli go gonimy na ukos, nie sparaliżuje nas.
No i dobra, zejdę tutaj. Na początku nie będzie jakichś hardkorowych mobów, a więc tylko dlatego wam zaprezentuję, tam kawałek podejdę. Będzie pewnie Behemoth i Hellhound, no. Tu ogólnie są Hellspawny, demony, Hellhoundy, naprawdę niesamowicie potężne potwory. I tam się chuci na naprawdę wysokim poziomie z ekipą. Znaczy myślę, że Paladyn, jeśli ma wysoki poziom, to jeszcze może solo. Dobra, ja już tu nie będę tego wybijał, bo nie dość, że odcinek pewnie trwa długo, to ja jeszcze wszystkiego nie pokazałem. No i Exori, dobra, zeszły. Całe szczęście, bo powiem wam, że raz miałem takiego pecha, że mi wszystkie zeszły na reda i pouciekały we wszystkie strony. O, może tu skorzystam z Eksury Graniko, bo już się nie chcę cackać z tą Eksurą zwykłą. A, właśnie, książka. Książka leci często, ale to 100 GP. Czy ja wiem, czy jest sens marnować kapa i sloty na takie coś. Dobra, wchodzimy wyżej, to będzie nasze piętro plus 1. Aha, jeszcze jest plus 2, ale to jest naprawdę malutkie takie. Dobra, tutaj ogólnie też są oczywiście <laughs> frosty standardowo, tylko że występują także wywierny, a więc po prostu, gdy już wyjdziecie z tego spota, warto użyć Xany Pox. No i tutaj mi zaczął uciekać, kurde. Może już zerknąć to na expa, chociaż ten gaz go pewnie spowolnił, no właśnie, 660, trochę lipa. Teraz spróbuję to nadrobić, wybijając tego spota. Już jakoś mi nie idzie, bo już genem za tymi. Jak tam premka moja właśnie, premka się kończy. No i jak zwykle muszę, jak się skupiam na gadaniu do was, to nawet nie załaduję many. I teraz będzie miał problem. I jeszcze wywierny, no nie. Pouciekają we wszystkie strony, dobra, walić to. I jakoś to się wybije. Nie, powiem wam, że naprawdę liczyłem na to 800k i ja tu sprawdzałem, że można tutaj tyle wyciągnąć solo, bez druida, który będzie nas siochał. No ale po prostu podczas nagrania mi jakoś nie wychodzi. Poza tym trochę mniej zaopatrzenia jakby wziąłem. No wiadomo, rekord to rekord. Jakby to powiedzieć, nie zawsze można go po prostu jakby powtórzyć. Coś nam wyjdzie, powiedzmy raz. No ale tak, exp jest naprawdę dobry. <laughs> Już wiem, że film długo trwa, bo słyszę takie muzyczki, których dawno nie słyszałem. O, spellbook. Dobrze.
No i dobra, właściwie będę już powoli wychodził z tych frostów. Jak widać, poty schodzą mi dość szybko, miałem 1000 manasów, zeszła mi połowa, ultimate'ów też mi poszła połowa. Trochę tutaj zaszalałem. No co tam, walnek, sorry grand. Ale mi uciekł, dobra. No zawsze jeszcze można, wiadomo, trzymać tych sorry hur w pogotowiu, ale jak się jeszcze wyleczy, to wiadomo, niestety go nie zabijemy. No i jeśli się nie mylę, to tutaj nie było już frostów tylko, no właśnie, powrót. A wyżej będzie ostatni spot na frosty i tak naprawdę drugie wejście na ekspowisko. Można tutaj wejść na dwa sposoby. No i dobra, tutaj trzeba się rozpędzić, żeby nas tutaj jakoś to właśnie tak zebrać tego więcej po prostu. Znaczy w moim przypadku, dla was to nie wiem, jak to by było, czy lepiej wam wybijać pojedynczo, czy to zebrać. Ja tu miałem taki problem, że właśnie chciałem zebrać, a się nie udało, bo mnie po prostu bloknęli. No, wypię talizman, wiadomo, jeszcze się trochę dorobię. Exori, no i małego dragona kończymy. To jeszcze będzie jeden duży, chyba. Nie? Nie. Chyba był już tam. Widocznie. To są dwa duże. No i dobra, wchodzę wyżej. I tu jest to od Tinderboxa. Schodzimy Exoni Hurdownem. No i będziecie mieli jakby powrót z dwóch perspektyw. Z dwóch stron, albo nie wiem, jak to powiedzieć. No bo jeszcze pokażę wam, gdzie była ta grota, na której schodziłem na początku. Ogólnie na co należy zwrócić uwagę, gdy mamy niski poziom i w ogóle nie chcemy tu przychodzić, no to to, że jednak nie warto schodzić niżej. Naprawdę trzeba uważać, bo patrzcie, teraz bym zszedł. Nie, to jest jeden frost. Ale podszedłbym tak o trochę. No i zaczynają się zbierać. A jeśli ktoś by wszedł przed nami, no to wiadomo, że mógłby tego nazbierać. No i mamy nasze koje, które zawsze można sobie pobić, wracając, licząc na farta, że coś zdobędziemy. No i dobra, stawię na minimapce. Mam nadzieję, że wszystko wspomniałem. Tutaj możecie zobaczyć mojego lota, niespecjalnego, 11 grzybów, jest spellbook, no i tutaj Guardian Bootsy, to jest jednak coś. GP-ków ile było? 4300. No szału nie ma. Ale wszedłem tam na expa. Kurde, nie zdążyłem sprawdzić. Będzie więcej niż 660? Nie, zdążyło tylko spaść. Bo biłem po drodze hekoje, dobra. Czyli było tak, 660 solo. Myślę, że gdybym się postarał, no to można jednak te 800, a z druidem milion, po prostu. Im wyższy mamy level, tym można tu wyciągać więcej expa, to nie jest na zasadzie... O, chwila, chwila, coś to jest...
Nie, dobra, mniejsza. To nie jest na zasadzie takiej, że po prostu mamy za wysoki level i będzie tego za mało, bo tego jest naprawdę sporo i jak widać, jak wchodzę, po prostu tego jest znowu masa, a więc myślę, że gdybym miał 200 level, też mógłbym expić tutaj tak samo i miałbym po prostu lepiej, bo miałbym lepsze obrażenia, wiadomo, i w ogóle nie musiałbym się tak często leczyć. No, po co ja noszę ten koszari Deathless? To ja nie wiem. No i dobra, podsumowując, ekspowisko bardzo dobre pod expa dla każdej profesji, naprawdę każdej. Myślę, że Paladyn może będzie miał zaletę, że jeszcze gasty może fajnie sobie podchuncić. No wiadomo, tego Behemota też mógłby rozłożyć, ale po co? Będzie miał trochę mniej expa, ale zysk będzie może i miał większy niż my. Lecz wiadomo, profesji magicznej Knight to już w ogóle mogą mieć tu wasty. To jest lekka wada. Mi oczywiście zależało na pokazaniu tego ekspowiska, bo tak naprawdę jakby one mi się najbardziej przydało, spodobało, no i było takim jakby głównym ekspowiskiem, bo największym można uznać. Takim pasującym dla każdego. Wiadomo, że tam wywierny to tam wysoki level to tam ma gdzieś. No a te Hellhundy to niski level za to ma gdzieś. A Frosty no to wiadomo, coś dla każdego, <laughs> powiedzmy. Dla każdego naprawdę wiadomo, z niskim levelem to nie wyjdziemy. Jeśli miałbym uznać coś za wadę tego ekspowiska jakoś, że źle wykonał to Cipsoft, to myślę, że to, że nie ma żadnego ostrzeżenia. I po prostu niski level. O, sprawdzę, jest, czyli Frost otwiera, wiadomo, dziurę, wchodzi, pff, dead, po nim. Po prostu masakra z niego zostanie. Nic z niego nie zostanie. No i dobra, to będzie na tyle. Jeśli się wam spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Liczę standardowo na komentarze. Pytania standardowo zadawajcie albo na skrzynkę odbiorczą, albo też w komentarzach. Co do samego chylfroest, nie wiem, czy jeszcze zdążę nagrać jakikolwiek odcinek. Wiem, że są jeszcze ze dwa ekspowiska do pokazania. Tak, chyba ze dwa. No i zobaczymy, czy wyrobię. Ja serdecznie zapraszam na to ekspowisko, póki jeszcze możecie, jeśli macie wysoki poziom, bo tak naprawdę, no to później ciężko będzie wam wyciągnąć taki exp. No gdybym ja miał vouchera, to bym zdecydowanie użył, zatrudnił druida i tam expił przez nie wiadomo ile czasu, wbiłbym pewnie 200 zamiast 158. No ale vouchera nie mam, no i też jakoś motywacji nie miałem, powiedzmy. Znudziły mi się trochę te frosty, gdy <laughs> chodziłem ich już tyle. No później jeszcze druida nie miałem, bez druida to trochę lipa, wiadomo. Ale te hellhundy mi się naprawdę podobały i mam nadzieję, że uda mi się zebrać gildię i wam to pokazać. Trzymajcie się, cześć.